Kur... Jak? Nie pytajcie, dlaczego to robię. Kurde, bardzo dziwne uczucie, bo długo nie vlogowałem. Mniej więcej chyba około roku nie prowadziłem takiego typowego wideobloga. I to będzie na pewno ciekawe wyzwanie, no bo jednak przez ten czas mój montaż się troszkę poprawił. Mam lepsze oko, jeśli chodzi o ujęcia, więc wydaje mi się, że naprawdę dzisiejszy odcinek może wyjść spoko, dlatego bądźcie wyrozumiali. To jest mój pierwszy vlog po tak długim czasie, ale dzisiejszy dzień jest specjalny, więc stwierdziłem, że naprawdę warto będzie zrobić wideobloga z takiego wydarzenia, jakie dzisiaj będzie miało miejsce w Kielcach. Co dokładnie tam się stanie, dowiecie się w trakcie tego filmu, ale na początek, moi drodzy, kawka. Szykujemy paczki, bo dzisiaj mamy wysyłkę po prostu koszulek z mojego sklepu, więc wysyłamy to, pakujemy się i lecimy na Kielce. Dawno nie wypiłem tak szybko kawy, ale mam naprawdę mało czasu, więc trzeba się pośpieszyć. A to wszystko to są paczki, które muszę wysłać dzisiaj. Na to wszystko muszę zrobić listy przewozowe, za co naprawdę mocno dziękuję, bo to jest bardzo przyjemna praca. Patrząc na to, że ludzie, którzy oglądają twoje filmy, w jakimś stopniu starają się wspierać. Tu jest masa koszulek, bluz, opasek, wszystkiego. Także bardzo dziękuję za to, że zamawiacie to wszystko, bo serio, lubię wstać sobie rano, spakować paczkę, wysłać ją z pozdrowieniami, oczywiście z podpisem, bo to w jakimś stopniu pokazuje, że mimo tego, że to nie są tylko filmy, które ja sobie nagrywam na jakiegoś głupiego YouTube'a, to jest coś, co od lat jest budowane w jakimś, w jakimś powiedzmy stopniu jako, jako po prostu taka społeczność. Że ci ludzie, którzy oglądają te filmy, naprawdę żyją, oni po prostu istnieją i oni są w jakimś sposób z tobą powiązani. I bardzo dziękuję za to, bo to mocno, można powiedzieć, uświadcza mnie w tym, że jednak to, co robię, w jakimś stopniu jest dobre. To, że się rozwijam, to i tak dalej. To mi pokazuje jedynie tyle, że ludzie, którzy oglądają te filmy, naprawdę są zaangażowani w to, żeby ten kanał się rozwijał. I dzięki wam, właśnie dzięki zakupom na, na moim sklepie z koszulkami, dajecie mi taką możliwość, że po prostu mogę się rozwijać. Dziękuję.
Obliczanie tras. Wybierz trasę.
Tak a propos tego porannego, no, telefonem, nie? Chciałem powiedzieć porannego trzepania, ale wydaje mi się, że byłoby to dwuznaczne bardzo. Sprawa wygląda tak, że ja ogólnie mam problem ze wstawaniem, przez co po prostu zwykły budzik zazwyczaj mnie nie budzi. No i muszę wspierać się tym, że po prostu mam aplikację, przy której muszę przez trzydzieści sekund trzepać telefonem, żeby jakby się przebudzić i wstać. Dlatego mniej więcej tak wygląda mój budzik i tak wygląda każda moja pobudka, zwłaszcza o tej godzinie. What the fuck? Tak a propos wyjazdu, na który teraz jedziemy, bo jedziemy w sumie do Kielc, o tym chyba jeszcze nie mówiłem. Plan jest ogólnie taki, że jakiś czas temu ja po prostu założyłem ekipę sportową. Eee, wraz z Matim i z kilkoma kolegami po prostu stworzyliśmy ekipę Wirtualne Kluby. Większość z was może jakby...
Tak.
O kurde.
Masakra.
Ale ktoś przydzwonił.
Wow.
No, no, no. Mieliśmy wypadek. Ogólnie to jest tak, że jakiś czas temu założyliśmy po prostu wraz z Matim e, i kilkoma chłopakami taką po prostu ekipę Wirtualne Kluby. To polega na tym, że gra się jedenaście na jedenaście, czyli wyobraźcie sobie, że gracie FIFA, tylko że macie do dyspozycji tylko jednego zawodnika. I wtedy macie normalnie skład, formację, powiedzmy formację cztery trzy trzy i wtedy musisz zwerbować obrońców, bramkarzy, bocznych pomocników, pomocników, tych skrzydłowych, napastników i tak dalej. No i polega to na tym, że po prostu musisz stworzyć jak najlepszy zespół, żeby wygrywać pojedynki. No i dzisiejszy wyjazd jest specjalny, bo to jest jakby rozwinięcie tego e-sportu właśnie w Polsce. To będzie pierwszy LAN tego typu, gdzie drużyny, które do-, doszły w, w, po prostu w pucharze P L W K do finału, zagrają ten finał na żywo przy trybunach, czyli jedenaście konsol, jedenastu ludzi po jednej stronie, czyli łącznie dwadzieścia dwie osoby grające na żywo na hali w Kielcach. I dlatego to specjalne wyzwanie, bo chłopaki mogą wygrać po prostu swój pierwszy puchar i jakby można powiedzieć, że legendarny, historyczny, coś w tym stylu, no bo, e, to jest pierwsze takie wydarzenie w Polsce. No i fajnie po prostu być jakby tego, tego częścią.
Szanowni Państwo, cóż więcej możemy powiedzieć? Czego oczekujemy? Oczekujemy emocji, oczekujemy bramek, czyli to, co jest tak naprawdę kwintesencją futbolu. Nie chcielibyśmy, żeby to spotkanie było jednostronne, także nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Was na mecz, w którym zwycięzca podniesie puchar, który widzieliście kilkukrotnie na scenie. Rozpoczynamy, proszę Państwa, ten finał, ten mecz, na który czekaliśmy przez cały sezon od momentu rozpoczęcia rozgrywek pucharowych i z kabiny komentatorskiej kłania się Łukasz Jeffrey Chmiel
I Piotr Bini-Zakrzewski. Witamy, zapraszamy na to wielkie starcie, na które czekaliśmy cały sezon.
Devastation eSport, Polish Vikings, niech zdecydują umiejętności. Tak jak powiedzieliśmy, Devastation teoretycznie w roli faworyta, ale Wikingowie mają tutaj coś do udowodnienia i to właśnie oni teraz rozpoczęli tą pierwszą akcję i to było niebezpieczne.
Było niebezpieczne, mamy pierwszy rzut rożny w tym spotkaniu. Zobaczymy, w jaki sposób rozegra to drużyna Devastation. Widzimy, jeden podbiega i tak jak widzieliśmy od początku sezonu na krótko.
I teraz bardzo dobrze piąstkuje golkiper Polish Vikings. Piłka jednak wraca w okolice jedenastego metra i gol! jeden do zera! Troszeczkę odbiła się ta futbolówka, ale udało się ją odzyskać. No i to właśnie oni w tym momencie w trakcie tworzenia akcji ofensywnej. Scalotelli, ładnie zagrana piłka w pole karne, szansa, ale świetna interwencja golkipera. Pilecki, Wapiński, prawym skrzydłem Majchrzak, teraz piłka wpada w pole karne i nie ma bramki, ależ to było naprawdę groźne! Anonim naprawdę tutaj spisał się doskonale, gdyby nie on drugiego. Jedna bramka to tak naprawdę nie jest bezpieczna przewaga, to jest tylko pewien komfort psychiczny, bo za chwileczkę to może zostać utracone. Devastation przed szansą na skonstruowanie kolejnej akcji ofensywnej Scalotelli. Ładnie teraz ta marsylska ruletka, dośrodkowanie w pole karne, ale też świetnie ustawieni obrońcy. Ale naprawdę od momentu, kiedy Devastation zdobyło bramkę, warto zwrócić uwagę na to, że Wikingowie naprawdę bardzo agresywnie ruszają do przodu. Śmiem pokusić się o stwierdzenie, że mają inicjatywę w tych minutach spotkania. O, przewrócił się teraz kapitan drużyny, ale szybko podniósł się po to, żeby momentalnie rozegrać, a tutaj poprzeczka ratuje Polish Vikings przed utratą drugiej bramki. No to było bardzo niebezpieczne. Zagrana piłka na dobieg, ale no gdzie parametry jednego czy drugiego zawodnika? Tutaj wzrost i masa zrobiły swoje. Tym razem rozpoczynają gracze Polish Vikings i po raz ostatni w tym sezonie z kabiny komentatorskiej kłania się Łukasz Jeffrey Chmiel.
I Piotr Bini-Zabrzewski.
Rozpoczynamy drugą połowę. No i Devastation teraz bawi się piłką na własnej połowie. Oby to nie było zgubne, bo często takie zabawy mogą skończyć się stratą. No i dobrze wiemy, jakie jest to zagrożenie w przypadku przechwycenia, a tymczasem Devastation gol! Devastation eSports zdobywa drugą bramkę nie tak szybko jak w pierwszej połowie, ale po raz kolejny robi to Wolski. No i teraz sytuacja Wikingów, mimo wielkich słów uznania z naszej strony, wydaje się bardzo skomplikowana.
Wolski strzela drugiej, drugą bramkę w tym spotkaniu, a łącznie już piątą w całym pucharze, także na pewno podkreśla swoją ważność dla swojego zespołu, ile on znaczy dla Devastation. To dzięki niemu oni prowadzą dwa do zera.
Wikingowie, ale jednocześnie ambitnie walczą. Devastation, osiemdziesiąta czwarta minuta, to już są tak naprawdę końcowe minuty tego spotkania. Oczywiście uwzględnimy także to, co dolicza arbiter. Dośrodkowanie w pole karne, przedłużenie piłki głową i to jest przypieczętowanie tego zwycięstwa. trzy do zera Devastation Wygrywa na ten moment z Polish Vikings. No i teraz pytanie, czy to jest wynik ostateczny? Tego jeszcze nie wiemy, bo w futbolu wszystko jest możliwe. Wolski zalicza hat-tricka, to jest ukoronowanie, jeżeli chodzi o występ tego zawodnika w tym meczu, ale to by nie było możliwe, gdyby nie świetne asysty partnerów z drużyny. Brawo, brawo panowie, trofeum jest coraz bliżej. I to jest koniec! I to jest koniec, proszę Państwa. Zakończył się mecz finałowy Pucharu Polskiej Ligi Wirtualnych Klubów. Podziękowania dla zawodników, podziękowania dla trenerów. Wolski oczywiście zabiera piłkę do domu, bo przecież to był jego mecz, jego bramki, który po raz kolejny pokazał się z bardzo dobrej dyspozycji. Naprawdę nie było to do końca jednostronne spotkanie, chociaż wynik trzy do zera może o tym świadczyć. Wielkie brawa dla Wikingów za to, co pokazali w pierwszej części tego meczu. Wolski raz jeszcze pojawia się na naszej tablicy i prawdopodobnie za chwileczkę zobaczymy bramki w wykonaniu Wolskiego, jeżeli umożliwi nam to realizator. Wrażenia, jeżeli chodzi o galę, jeżeli chodzi o rywalizację. Potocznie, jak to mówią młodzi, wow, wiła! Naprawdę dobrze to wyglądało.
Za hat-tricka wskakuj, zrobię ci zdjęcie. To jeszcze podobno przed transferem, tak? <laughs> Czy jak to wygląda?
Całą drużyną, drużyna nie tylko jedenastu, są też zawodnicy rezerwowi. Wchodźcie na scenę wszyscy. Scena nie jest duża, ale na pewno was wszystkich zmieści w własnym wykonaniu. I brawa wielkie dla Devastation eSports, zwycięzcy Pucharu Polskiej Ligi Wirtualnych Klubów. Devastation, chwila oczywiście dla fotoreporterów.
Rudas. Przydałoby się umyć. Jesteśmy pod makiem, a wiecie co to oznacza? To oznacza to, że robimy ruletkę McDonalda. E, dobry wieczór. Ja bym chciał to samo, co samochód przed nami, plus dużo latte i lody.
Z masłem orzechowym.
I lody z masłem orzechowym.
Czyli tak, też robimy two for you kurczak burger dwa razy z frytkami.
To, co było wcześniej.
Małe cappuccino też?
Eee, no.
Czemu tak zrobiłeś?
Ale...
Skąd ty wiedziałeś, co ten ziomek zamawiał?
Ale już nie wypaliło za bardzo, bo ona mi nie, nie powinna mi powiedzieć, co ja, co oni zamówili. Ja zapomniałem dodać jakby to, żeby po prostu ona mi nie mówiła, co oni zamówili, tylko żeby dała mi dokładnie to samo, co, co ta parka. No ruletka McDonalda troszkę na mnie wyszła, bo teoretycznie to powinno być tak, że pani nie powinna nam mówić, co zamówiło auto przed nami, ale że nie robiłem tego nigdy w życiu i że dawno tego nie oglądałem, to kompletnie o tym zapomniałem. I normalnie pewnie poszedłbym tutaj o coś zjeść, ale dzisiaj będzie zdrowiej, bo ta parka zamówiła dwa razy two for you z kurczak burgerem. Teoretycznie zdrowiej, bo niby to jest kurczak, aczkolwiek pochodzenie tego mięsa jest no bliżej pewnie nieznane. Więc co? Kawka, burger i w drogę. O, jedzie jakieś auto. Ciekawe, czy będzie na mnie patrzył jak na kretyna, że nagrywam jak jem burgera. No i się nie zawiodłem. Patrzył. Śmieszna sprawa, że w Polsce jest jeszcze takie podejście, że jak ktoś stoi z kamerą, to jednak ludzie patrzą na niego jak na idiotę. Mimo tego, że no jednak fajnie, że jakby możesz się spełniać w jakimś stopniu, no bo no mimo tego, że jednak nagrywam tylko FIFA, to w pewnym stopniu jestem bardzo kreatywnym człowiekiem. Dobrze montuję filmy, staram się rozwijać. Chciałbym nagrywać vlogi, tak jak na przykład ten, ale wy tego nie oglądacie. To co ja mogę? Przecież nie zostanę vlogerem, skoro wy tego nie chcecie oglądać. I zostało mi po prostu kopać piłkę w wirtualnej grze. Szkoda, bo przy vlogach jednak się można bardziej wykazać, robić jakieś ładne ujęcia, stać w bluzie, jedząc burgera pod sklepem na przykład. Jakbyście chcieli więcej takiego typu filmów, to wiecie co robić. A ja to chyba skończę i lecimy dalej. Wracając, natknęliśmy się na bardzo fajne miejsce. Są to jakieś wielkie ruiny. I ogólnie efekt tego wszystkiego jest zajebisty. Zresztą no sami widzicie, jak to wygląda. Wielki, potężny zamek po prostu na górze. Patrzcie na to. Jo, świetne. Ja chciałbym tam wejść do środka, ale to wygląda jak po prostu coś, co jest zrobione specjalnie pod turystów, bo wszędzie są tabliczki. GOPR ostrzega. Miejsce niebezpieczne.
Czyli chyba raczej tam wejść nie możemy. Ten znak pod tym zamkiem e, nie wygląda zbyt dobrze, bo brzmi to mniej więcej, jakby to mogło się zawalić. Dobra, z tego co widzę na necie, jest to zamek w Rabsztynie. Tylko jest problem, bo jedyne wejście jakie jest, jest tędy. Kurde, następnym razem będę musiał wziąć buty jakieś takie do wchodzenia, to by wtedy bym sobie tam wbił normalnie. Tylko zobaczcie, to jest wszystko obśnieżone. A ja no w tych butach to raczej no nie pójdę nigdzie. Bo raz, że to są buty z siatki, a dwa, że jest pełno śniegu i pewnie się zaraz sunę stamtąd jedzie auto. Dobra, zwijamy, fajny zamek, ale bye bye. Podjechaliśmy tam, dlatego że zobaczcie, jaki jest tego efekt z trasy. Po prostu masakra i to wygląda świetnie. Z tego co widzę po zdjęciach,
Auto.
jest naprawdę bardzo zadbany, ale kurczę, no szkoda, że tam nie idzie wejść. Teraz. Także ja też dostałem swoją koszulkę i wygląda ona następująco. I taką koszulkę będziecie mogli wygrać właśnie na ich fanpage'u, czyli na fanpage'u Devastation, linka wam zostawię na dole. Jedyne co trzeba będzie zrobić, to zostawić lajka pod tym filmem i napisać pod odpowiednim postem wasz rozmiar, waszą, wasz pseudonim i tak dalej, właśnie w poście na ich fanpage'u. Naprawdę wydaje mi się, że koszulka bardzo spoko, zwłaszcza że możecie wybrać sobie numer i nazwisko lub pseudonim na koszulce, więc co? Dzięki bardzo za oglądanie i przypominam, że jakbyście chcieli więcej vlogów, to po prostu zostawcie dużo polubień. Tyle.